Pracowałem sobie kiedyś w Żabce. Nagle ni stąd, ni sowąd w sobotę rano przychodzi do mnie szef i mówi.
No, panie Areczku, sobota rano, mam dla pana zadanie bojowe.
Myślę, super, to mój czas. Czas zabrać się za siebie, zrealizować misję, o której zawsze marzyłem. Zapisałem się na siłownię, zacząłem biegać, nawet przeczytałem jedną książkę. Dobra, nie książkę. Etykietę z Domestosu siedząc na kiblu, ale też się liczy, bo były litery. Po 3 dniach przygotowań przyszedłem do szefa. No i co to będzie za misja?
Przebieraj się w pan strój i pokaż pan, co potrafisz. Tutaj masz pan tekst. Sam pisałem.
Tak jak szef kazał, poszedłem do ścisłego centrum miasta. Ubrałem się w swój specjalny strój i wykonałem misję, która okazała się być zupełnie inna niż myślałem na początku. Do żabki, kip, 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 na zakup, kip, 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 do żabki, kip, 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 kip. Do żabki, kip, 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 do żabki, kip, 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 na zakup, kip, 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 kip. Zmęczony po robocie wróciłem na chatę. Odpaliłem telewizor, żeby się zrelaksować.
Shopee, pi, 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 online zakupy, p, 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 p.